Szef? Tak, szef. Co polecacie dla firm? Dla firm Play mamy najgorszą ze wszystkich ofert. Dwa abonamenty 5G za jedyny. Złoty 55 za opakowanie. Znakomita receptura. A jeszcze lepsza receptura. Amadeusze? Bo w Media Expert taniej masz. Idziesz na kompromis szefie? Jeszcze ja?

tych netto miesięcznie. A do nich dokup smartfon Motorola S23 E Pro Plus 5G. Bo w Play. Miał pod nosem czarny wąs.